Cześć, z tej strony Kamlox, a w dzisiejszym odcinku będzie odcinek z mojego nowego ulubionego wydarzenia, którego chyba jeszcze nie było i moim zdaniem jest ono najlepsze dotychczas spośród innych, które już były. No i w dzisiejszym odcinku wam pokażę, jakie to jest wydarzenie. No jak jesteście nowi, to pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, no i w sumie zapraszam do oglądania. Dobra, na początku pokażę wam może, o co chodzi z tym wydarzeniem, bo pewnie jesteście ciekawi, jakie to może być najlepsze wydarzenie. No i tutaj nam Rita Plasta napisała wiadomość, o co chodzi z tym wydarzeniem. Już wam pokazuję, więc tutaj napisała tak. Wydarzenie super ocenianie już trwa. Stwórz i oceń to jedna z moich ulubionych aktywności.
Mogłabym tak cały dzień.
To w sumie tak jak ja, bo ja też ten tryb lubię najbardziej spośród wszystkich i też bym tak mógł grać w cały dzień, bo to jest mega ciekawe. No i na dole jest napisane, a dodatkowo podczas tego wydarzenia potroiłam zdobywane monety, a także zwiększyłam exp. No dalej czas oceniać. Rozumiecie to? Potrojony exp i monety. A wystarczy grać w tryb super ocenianie, a jest to najlepszy tryb spośród całego BlockstarPlanet, więc dzisiaj sobie w tym odcinku zagramy w ten tryb i wam pokażę, o co w niego chodzi, bo może o nim nie wiecie, a on jest najlepszy. Która według ciebie jest bardziej popularna? A, która rzecz jest bardziej popularna? I patrzcie, ile expa dostanę za zgadnięcie, rozumiecie to? sześć tysięcy expa za kliknięcie w coś. I co jest według mnie bardziej popularne? To to. Widzicie, jak ja, ja jestem w tym dobry, nie? Ja umiem. Co jest bardziej popularne? To jest bardziej popularne. Widzicie, jak jestem mądry? To albo to, to! Jak ja jestem mądry, nie no. Widzicie, ja w ten tryb gram codziennie, to jest... Kurczaczki, tu się pomyliłem, no tak, tam to było lepsze, no to było wiadome, nie? Dobra, to... No też, kurczaczki, pomyliło mi się. Masakra, dobra. To jest lepsze, to jest lepsze, wiadomo. Okej, no i ten skin Frog, Żaba, Girl jest lepszy. No i dobrze, widzicie? Runda druga, to jest superowy tryb. Okej, co jest lepsze? Moim zdaniem, moim zdaniem było to na prawo, ale klikłem, no kurde, ja to umiem wszystko, tylko coś tutaj, nie wiem, co ja robię w tym odcinku. Dobra, co według mnie jest bardziej popularne? Może trzeba patrzeć na napisy. Happy Pride Month. I tutaj szkatułka, moim zdaniem te Happy Pride Month to jest bardziej popularne. Ło, co? Ile to w ogóle miało lajków? To była mała różnica. Myślałem, że tam to jest bardziej popularne. To ja się akurat pomyliłem. To powinno mieć więcej lajków i tak jest. Okej, trzydziesty piąty level, dzięki wszystkim. <laughs> Nie no, czasami się nie rozumiem, na czym się wzorują ludzie, wybierając moim zdaniem dużo brzydszą rzecz. Znaczy, która rzecz jest bardziej popularna? W sumie tutaj chodzi, która rzecz jest bardziej popularna, a nie ładniejsza. A w sumie na BlockstarPlanet to w topie niektóre rzeczy są mega popularne, a nie są jakieś mega ładne, wyśmienite czy coś takiego, więc tutaj może być różnie. Dobra, to, tutaj to wygrało akurat. Wydaje mi się, że <laughs> no widzicie? Moim zdaniem to jest, ten skin był dużo ładniejszy, a tutaj się okazało, wie.
Dobra, to jest chyba bardziej popularne, bo to jakiś królik. No i dobrze, ja nie mogę, ale ja będę bogaty. Co? Jak ja będę bogaty, ziomeczki. Grajcie sobie to w weekend, bo tutaj szybko sobie klikacie i dużo expa zdobywacie i monet, nie? W sumie dużo monet możecie sobie zebrać. No okej, ja tutaj już klikam, no to, to, to ten head jest lepszy. E, Pop It, no ja nie mogę, jakiś Gebow wygrał. W ogóle co to są za nazwy? To i chyba jest Blockstar T I mi się kojarzy z Turcji, więc to jest ładniejsze. W sensie no, Blockstar Im, dobra, nieważne. Itzy Iron, dobra, to jest ładniejsze moim zdaniem. Wow, wow, wow. Ej, ciekawe ile ja tak będę grał. Ja tak mogę grać cały dzień, tak jak Rita napisała. To jest najlepszy tryb, to jest najlepszy tryb. W sensie Rita nie napisała, że jest to najlepszy tryb, ale Rita tak samo jak ja może grać cały dzień, bo jest to takie fajne, fajne. Klika się, klika się i zarabiasz monety i, i exp, rozumiecie to? Tylko klikacie, byle co możecie nawet klikać i, i S, i S. Dobra, tutaj jakieś kloce. Tutaj są w ogóle jakieś dziwne rzeczy, nie wiem co to, co to jest, na przykład <laughs> co to ma być? Jakiś mini bobhead. <laughs> No i widzicie? Jakiś mini bobhead wygrywa, no <laughs> co jest? Okej, tutaj jakaś litera P. No i tutaj wydaje mi się, że Baby Hund wygra, nie? Hund po niemiecku to jest pies, rozumiecie to? Ja umiem. No i, wyda- no i wygrał jakiś kill. A, dobra, nieważne. <laughs> Rita to jest. Rita taka po roku w Rosji, no nie no, przegrała, no. Masakra, dobra, co jest ładniejsze? <laughs> Kurczaczki, coś mi idzie. E, mm, Calisma Masai, co to jest lepsze? Wiedziałem, wiedziałem. W ogóle patrzcie, ile niektóre mają lajków, czyli oznacza to, że dużo osób w to gra. Ja tam widziałem jedną rzecz, która ma siedemset lajków, nie? Więc dużo osób widzę, że z- zaczyna grać w ten tryb. Też wam się chyba ten tryb podoba, bo jest superowy, najlepszy. Wow, ale to i ładna fota, zachód słońca w BlockstarPlanet czy coś. <laughs> Dobra, co tu, co tu jest? To jakieś skinki, a tutaj meta. No i meta jakaś wygrała. Nie mam pojęcia czemu. Okej, tutaj skin chyba Mikalo. W sensie no jakaś Mikalówka. Dobra, tutaj i tajemnica i świnka. Tajemnica jest y, lepsza, popularniejsza. Ładna mama, to jest lepsze, tak, to jest takie... No, to jest taki zwykły jakiś, nie wiem. Dobrze, dobrze, dobrze. I co, już nie mogę? Oceń ponownie za pięć godzin trzydzieści sześć minut. Czyli nie możecie grać w to cały dzień, niestety, w sensie możecie grać, ale musicie sobie robić przerwy. Czyli tak wychodzi, że możecie cztery razy w ciągu dnia zagrać w takie coś, więc w sumie szkoda, że nie mogę cały dzień, bo bym tak klikał, klikał i bym tak zarabiał mamony na BlockstarPlanet i Expa, żebym był taki rich, żebym był najbardziej rich na BlockstarPlanet, no ale niestety tak nie ma. No i to był, ziomeczki, mój najlepszy tryb. I był to chyba nowy tryb, nie pamiętam, żeby kiedyś ten tryb był, więc BlockstarPlanet w końcu zrobiło jakiś nowy tryb, rozumiecie to? Chyba, chyba, że jeszcze je w błędzie i to kiedyś było, ale nie wydaje mi się, więc w sumie fajnie, że BlockstarPlanet zrobiło nowe wydarzenie.
Bo chyba dawno nie było takiego jakiegoś nowego wydarzenia. Przed chwilą chyba powiedziałem, że nowy tryb, ale chodziło mi o wydarzenie, więc sorry. Dobra, więc w tym odcinku to będzie na tyle, bo jest już dziewiętnasta trzydzieści, a ten odcinek ma być na dziś, a byłem w szkole, wróciłem o siedemnastej i byłem zmęczony i dopiero teraz to nagrywam, więc zostawcie łapkę w górę, suba i to tyle. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku, trzymajcie się, cześć, pa pa pa.